Jesteśmy w Halo tu Polsat, w naszym pięknym, nowym, kolorowym na maksa studiu i nagrywamy czołówkę naszego programu.
Dzisiaj w tym studiu dzieją się bardzo wyjątkowe rzeczy.
Magiczne. Właściwie to trochę czujemy się, jakbyśmy zapraszali Was do naszego nowego domu. Startujemy z naszym porannym pasmem śniadaniowym. Będziemy budzić się razem z Wami albo Was po prostu budzić z tego pięknego miejsca. Tego nie widać, ale może tutaj zerkniemy zaraz. Tu jest mnóstwo osób. Kilkadziesiąt osób pracuje na planie.
Jedni nagłaśniają, drudzy oświetlają, trzeci dbają o scenografię, właśnie inni dbają o naszą urodę.
Trzeci nagrywają.
Każdy z nas będzie miał swoją czołówkę personalizowaną i tak będziemy witać Państwa o poranku od piątku do niedzieli.
My jednego dnia przeżyjemy tu cały rok w Halo tu Polsat, a Państwo podczas czterdziestosekundowej czołówki w każdy weekend.
Zbieramy wszystkie ciekawe sceny, które się wydarzyły w poprzednim roku.
Również numery kaskaderskie, tak, tak, takie też będą. I będzie wiało.
Żartuję.
Nie przestraszyłam się tej sytuacji, weszłam w pełni, tak jak Krzysztof.
Walczyliśmy o życie, ale ja dużo pływałem na windsurfingu, więc czuję wiatr, kocham wiatr i dobrze się czułem.
Jesteśmy podpięci pod liny, przychodzą alpaki, z którymi się tutaj bawimy, kury, kozy, pingwiny, gotujemy.
Ale gotujemy też.
Aż głupio powiedzieć dzieciom, że jestem w pracy.
To dwie bardzo sympatyczne dziewczyny, blondynka i dziewczyna o pięknych brązowych włosach. <laughs> Świetne we współpracy, bardzo gadatliwe.
W sumie chciałbym mieć takiego przyjaciela alpaka.
To wszystko, co tutaj stworzyliśmy, zobaczycie już niebawem.
Zapraszamy.
Koniecznie.